Tutaj macie właśnie opisany w komentarzu naszym pakiet powitalny, jaki jest. Darmowe $35, $600 w bonusie, bluza z kapturem GG Sztos i możliwość uczestnictwa w telewizyjnym turnieju specjalnym Sztos Celebrity TV Hero, taki jaki był właśnie z Kasjuszem 2 dni temu. Są darmowe turnieje w zakładce prywatne na GGPoker.
This is to race.
Im większa wasza aktywność, tym więcej takich potencjalnych promocji dla was możemy organizować. Gdzie będzie turniej we wrześniu? W Rozwadowie. Kings Casino w Rozwadowie w Czechach. Bardzo piękne, wielkie kasyno. Bardzo dużo akcji w nim jest dla każdego żądnego akcji pokerowej.
No bez sensu, widownia się mocno rozkręca, to przyspieszamy to.
Wszystko można sobie znaleźć. Wynik, wynik, wynik. Tutaj jest 1-0 dzisiaj dla Amadeusza, starcie numer 2, wczoraj było 3-1.
Ale tam w głupich decyzjach to akurat jesteś mocny przecież.
Czym?
W głupich decyzjach.
Ale kto?
No ty.
Wczoraj wygrał jednego seta KASJO, więc na razie już łącznie jest 4-1, ale pojedynki są oddzielne.
7-2.
Kurwa, znowu ci się udało, ja pierdolę.
7-2 miałem, to już to odpuściłem.
No wiem, no to ci się udało.
Sztos 7 macie też w komentarzu podpiętym tutaj link, szczegóły.
A Mati, ty byłeś tu sieć? A.
Komentator szef, dzięki Mike, mega, mega pozdrawiamy również gang ulanych. O co chodzi z bluzą? Mamy piękne bluzy tutaj
Rejs.
właśnie z emblematem festiwalu Sztos, z kooperacją z GGPoker, więc można je zakupić w czasie trwania naszych festiwali. Na tym festiwalu też wielu chętnych się na nie znalazło. I także właśnie można za zakładanie kont je zdobyć, więc wtedy też pytajcie, piszcie do nas, czy depozyty w krypto można robić. Też zapraszamy, takie, wydaje mi się, że prawie na pewno tak, ale po prostu piszcie do nas na wszelkich social mediach i
Call.
Dzisiaj siódemeczki, nie trzymałem.
tam będzie
Nie, siódemki ci nie przynoszą szczęścia. Patrz, mi dama cały czas przynosi.
można wszelkie odpowiedzi od nas uzyskać, jak to zrobić, my w tym wszystkim pomożemy.
Niziutko, kurwa, no ile możemy mieć głupich szczęścia?
Tymczasem znowu jest all-in, już tempo przyspieszyło, jak widać. Don KASJO siódemki, Amadeusz ma as-dama, więc duża szansa też, że Don KASJO się utrzyma, ma przewagę.
5, 4, 3, 2, 1. Ile może mieć?
To dama.
Jest, kurwa.
Co? Serce, serce. Aj.
Nie ma. No bo ile, kurwa, głupich bym miał szczęście, no bez przesady.
O, tutaj niewiele brakowało, żeby spadło to serce jednak.
Ja pierdolę.
I Don KASJO tutaj wychodzi na przewagę. A chociaż przed flopem mieli około 50% szans obaj, więc bardzo
Musieli ci staki zmniejszyć, żebyś też
No, kurwa, na tych dużych to w ogóle byś nie miał szans.
podobnie. Wynik w setach jest 1-0 dla Amadeusza dzisiaj.
Brawo, KASJO, brawo.
1-1 jest, tak?
Tak.
Znowu
Nie, jeszcze gra.
mamy też link ponownie podany do tego pakietu na GGPoker, więc bardzo mocno zachęcamy do zakładania kont.
No widownia jest 7000 osób aktualnie.
Jeżeli chcecie założyć, to właśnie z naszego linku, z dużo promocji dodatkowych, dodanej wartości. Widzów mamy prawie 5000, więc bardzo jesteśmy wdzięczni za przekazywanie tej transmisji dalej.
Okej.
Linki też na Instagramie, obserwacje, bardzo będziemy wdzięczni.
Się rozstrzygnęło od rana.
Sztos Club, tam też dużo takiego dodatkowego info.
Nie, jeszcze nie ma 1-1, ja tu mam dalej sztos.
Aha, przepraszam.
Ja jestem na małym, tak? Fold.
Tak, i teraz przewaga Kasja mam.
Asy miałem.
Zobaczymy, czy tutaj uda mu się doprowadzić do remisu.
As miałeś? Miałem 3-2. Nie w kolorze.
Wygrałeś, jest pan.
Ale tak wiesz, akurat przegrałem rozdanie temu, musiałem ochłonąć akurat. Bo tutaj wszyscy robią co mogą, żebyś wygrał, no.
Żeby co?
Żebyś wygrał, wszyscy robią co mogą. Cały sztab pracuje.
A jasne, kurwa. Ja już wygrałem z rana, nie przyszedłeś, kurwa, wygrałeś broń.
Tak. Tak.
Proste, kurwa.
Tak, nie przyszedłem na spotkanie, które sam mówiłeś.
Olin.
Call. No i to, showdown.
Ile, kurwa, możesz mieć fuksa? No? Jest.
Tymczasem Amadeusz ma siódemki, a Don KASJO dwie wyższe karty.
Kurwa, klik. Uuu, kurwa, nie, no teraz musi być. Teraz musi być 10, ej.
Nie ma takiej możliwości nawet.
Jest, kurwa.
No co jest, kurwa? Siódemka.
Siódemka na mi streeta zrobił.
Kolor, kolor.
Jest, kurwa, no bo ile by mógł wygrywać?
Ach.
No ile?
Z 8, 10 Olina.
Ile, kurwa? No a co ty z siódemkami, kurwa, jak wiesz, że nie wygrywają?
I to jest...
Chłopie.
Szestka darmowa.
Dobra, gramy dalej.
Cały sztab pracuje na twój sukces.
No, kurwa, chuj. 1-1, tak? Teraz.
No cały sztab pracuje na twój sukces.
I mamy, jak widzicie, wynik 1-1 w setach, więc tutaj łapie oddech drugi Kasjusz, więc może udać mu się jeszcze cały ten pojedynek odwrócić, bo już był w bardzo nieciekawej sytuacji.
Kurwa, ja się nawet nie znam.
Panowie się ewidentnie ożywili, w końcu możemy tutaj podziwiać między nimi takie agresywniejsze wymiany zdań. I tutaj na pewno będzie już tylko coraz goręcej. Mamy 1-1 dzisiaj, Amadeusz kontra Don KASJO, starcie drugie. Wczoraj było 3-1 dla Amadeusza, więc zobaczymy, czy w takim samym stopniu i w takiej samej tutaj ilości setów wygra Kasjusz dzisiaj może. Jeśli pobieracie plik, no to po prostu trzeba zawsze kliknąć, że się zgadzacie na niego, to też przy wielu zwykłych programach taki błąd wyskakuje, więc wszystko jest bezpieczne, moi drodzy.
Ja mam dobrze, nie oszukam. Chuja wam.
Zejdziemy raise 1100.
Tak, tak jak w komentarzu piszemy, tutaj cały festiwal rozgrywa się w licencjonowanym kasynie, więc wszystko jest zgodnie z prawem. Gustaw, jak się nauczyć najłatwiej? No, albo od znajomych musisz poprosić, żeby ci pokazali. W internecie też jest mega dużo materiałów, więc na pewno dla chcącego nic trudnego.
Rejs 6, 7, rejs 6,
Tak, tutaj macie bardzo wiele, wiele pytań o tą legalność w Polsce pokera. My znajdujemy się na Słowacji. Festiwal Sztos odbywa się w tym momencie w Słowacji, na Słowacji, w stolicy Bratysławie. Kolejny festiwal Sztos w Czechach. W tych krajach poker jest całkowicie legalny, są to licencjonowane kasyna. Granie w pokera jest tutaj na porządku dziennym, jest to coś normalnego. Nie jesteśmy w Polsce, moi drodzy. O tak, żeby tutaj nie było niedomówień. Adam, dzięki, fajny głos, komentator, bardzo miły komentarz.
Olina.
O.
I mamy all-ina, dzięki czemu jest szansa, że tutaj znowu
Olina, come on.
Kurwa, jego mać.
przewagę będzie miał Kasjusz, bo mamy jego przewagę w żetonach i ma walety, czyli ma as 72%, Amadeusz as
Jack, Jack, Jack.
Niż tak.
8, więc jeżeli nie spadnie as albo inne karty, które mu tu pomogą, to będzie 2-1 dla niego.
Coś tam ten. Ale da ejsik.
I tutaj bardzo
Ej, ej, ej.
5, 6.
bezpieczny flop dla Don Kasja i zapowiada się, że będzie i
Ja pierdolę i co głupi nie ma szczęścia, kurwa.
Jest, kurwa, no jest sprawiedliwie, no jest sprawiedliwie.
Ja pierdolę, no. Beka w chuj, no.
mamy tam
Nie no.
Sprawiedliwości stało się zadość teraz.
Ja pierdolę, no człowieku.
i mała pula ląduje w rękach Don Kasja. Exen, komentator najlepszy, dzięki. No tak też musi być w miarę emocjonująco, żeby ten heads up był ciekawy dla wszystkich do oglądania. Więc wiadomo, że liczba blindów nie jest największa, ale też panowie na pewno mają dużo mimo tego miejsca na grę i troszeczkę dodajemy do tego takiej atrakcyjności, więc liczymy, że będzie to się dobrze oglądało.
Trafić i dostajesz.
Ja oczywiście staram się nie mówić, jak oni akurat się wymieniają zdaniami, ale nie zawsze mi się udaje, więc oczywiście staram się tak robić. Pozdrawiam Betona również. Zeman, wydaje mi się, że poziom jest mimo wszystko dość wysoki na takie osoby, tak zwane gwiazdy influencerskie, a już tutaj licznik wybija 1000 lajków, mega dziękujemy, subskrypcje również będą jak najbardziej mile widziane. Aktualny wynik to jest 1-1 w setach, w tym secie przewagę ma Amadeusz już.
Czułeś się z jakimś gównem, co?
No to trafiasz jakieś gówno. Ja mam karetę. Na river.
Nie, wiesz, że ja mam wyżej w chuja lecisz, nie? Wiesz, że podbiłem, to że nie mam nic i w chuja lecisz, nie?
Co? Chłopie, ty kurwa nigdy nic nie masz. Ci tylko jak kolina wpierdolisz, to spadnie, wierzysz? Tak to nigdy nic nie masz. Ja pierdolę.
A ile ci żetonów zostało?
Od chuja.
Ile?
Pasuj, kurwa.
Oli.
Kocham.
Ja mam streeta.
Ty tak długo czekałeś, kurwa. Ty kurwa. Slow play, kurwa, ma streeta i jest. To nie wiem, ja mam 1100, a ty kurwa jeszcze przedłużysz.
Bo ja nie wiedziałem, że masz tył.
Ja pierdolę to.
Co? Ile już jest? 3-1?
Nie, 2-2, tak?
2-1. Jak 2-2?
Przed chwilą było 2. Dla mnie 2-1 i teraz 2-2.
2-1. Nie, dla mnie było 2-1.
Nie było 2-1 dla ciebie.
Dla mnie. Tak.
Było 1-1. No dobra.
Patrzę na No tak, tak.
Tak jak słyszymy, już potyczka nabrała rumieńców słowna między panami. I 2-1 mamy dla Amadeusza, moi drodzy.